Jazoneus Nagrywa. Zagrajmy w Northgard. Witam was bardzo serdecznie, moi mili, w kolejnym, to już chyba piątym odcinku z gry, jaką jest Northgard. Będziemy dzisiaj kontynuować misję trzecią. W poprzednim odcinku, kto oglądał, ten wie, spotkaliśmy cel naszej wędrówki do regionu, jakim jest Northgard, czyli Hagena, który zabił ojca postaci, którą kierujemy. Cóż, zobaczymy, co tam przyniesie przed nami ta misja w dalszej kolejności, więc zapraszam was do oglądania. Ruszamy. A więc tak, na czym to my skończyliśmy? Mieliśmy zniszczyć posterunek kruków. Dobrze. Postawiliśmy tutaj wieżę ochronną i nasz kowal nie ma nic do roboty, więc zlećmy mu jakieś zadanie. A może niech w sumie to zrobi? Czemu nie? Chciałbym też wzmocnić naszych wojowników. Ale czy możemy? Chyba nie. O, to jest ciekawe. Dobrze, przetrwaliśmy do kolejnego roku. Jak wyglądamy z produkcją? Żywności mamy całkiem sporo, ale mogłoby być więcej. Tak samo nasi wojakowie mogliby ruszyć, pokonać któregoś z wrogów w pobliżu. I się właśnie tak zastanawiam, czy te wilki, czy może coś innego. Tak, udamy się na wilki. Spróbujemy przejąć znajdujący się tutaj region i zbadać, co jest w tych ruinach. Ale jak już przy tym jesteśmy, gdzie my mamy zwiadowcę? Czy możemy gdzieś zobaczyć podgląd wszystkich naszych jednostek? Tak, tutaj jest podgląd w zasadzie. Zwiadowca. Nasz zwiadowca jest aktualnie tutaj. To niech zbada ten region i wtedy wyślemy go do ruin statku. O! Nasz wojownik oberwał dość mocno, ale udało się wygrać. I mamy za mało żywności. Oj, oj, oj. No to niestety poczekamy <laughs> z przejęciem tego regionu. Wycofajmy się do naszego uzdrowiciela, który jest o tutaj dokładnie. I teraz tak. Tutaj też mamy wilki. Tym regionem też wypadałoby się zająć.
I może spróbujemy zdobyć trochę koron, gdyż tych ich zbyt wiele już nie mamy. Także weźmy, wybudujmy targowisko. O, skład handlowy. W regionie. Tutaj. Jest tu jakiś obywatel wolny? Nie ma, więc musimy podesłać go ręcznie. Chciałbym też wybudować spichlerz. Tutaj nie możemy już, więc tutaj. Poszukajmy któregoś z wolnego obywatela i niech wybuduje spichlerzyk. O, coś się dzieje. Mamy dość folkloru, żeby odkryć kolejną technologię, a już w tym momencie wysyłamy naszego zwiadowcę, żeby zbadał wrak tego okrętu. I skończyliśmy wydobywać żelazo, więcej już nie znajdziemy tego źródła, także niszczymy ten budynek, żeby zrobić w tym regionie miejsce na jakiś inny. I ja bym chciał zrobić tutaj może dom? Dom brzmi sensownie. Kuźnia, kopalnia, rzeźbiony głaz. A może taki obóz tarczowników? Też brzmi ciekawie. Ojej, oj. Tyle do wyboru, nie wiem co wybrać. Weźmy dom, najprościej. I dajmy jakieś zlecenie naszemu kowalowi. Może... O, może ulepszać wojowników. Wspaniale, więc niech ulepszy podstawowych. A my możemy właśnie skolonizować ten region. Uzbieraliśmy dość żywności, więc też się tym zajmijmy. I jesteśmy niezadowoleni. Ojojoj. Dobrze, więc trzeba coś zrobić. O, to jest bardzo fajna umiejętność, jednak... No właśnie, czy my to będziemy chcieli? Ja bym poszedł w tą stronę. Tak mi się wydaje.
Ale to też jest dobre. Więc weźmiemy chyba palenisko. Dobrze, i brakuje nam tego zadowolenia, więc koniecznie musimy wybudować jakiś budynek, który zwiększy to zadowolenie. Hali skaldów widzę, że już nie mamy dostępnej w ogóle. Więc niech będzie warzelnia. Nasi obywatele będą warzyć piwo. I jesteśmy ponownie atakowani przez wilki. Ale tutaj nie będę nawet podsyłać drużyny, gdyż nasi obywatele doskonale sobie poradzili bez jakiegokolwiek wsparcia. Natomiast we wraku znaleźliśmy trochę drewna i koron. Dobrze, mamy to targowisko. Drwal. Drwal. O, i tu jest mieszkaniec, wyślijmy go, niech zostanie kupcem. Skoro mamy tyle drewna, to może otwórzmy... Aha, bicie monet trzeba. I do tego będziemy następnie dążyć. Nawet w porządku, bo chcieliśmy iść do mistrzostwa stolarki. Także wszystko będzie po drodze. A, jeszcze nie wybudował warzelni. Także mamy warzelnię, mamy piwowara, który zwiększy zadowolenie naszego ludu. I jeszcze chciałbym wybudować dok okrętowy w tym regionie. Czy my możemy tutaj wybudować dok okrętowy? Możemy. Chciałbym właśnie to zrobić. Możemy to zrobić przed zimą? Myślę, że tak. Plaga szczurów. O! Ciekawe. Skolonizowaliśmy ten obszar, więc chciałbym wysłać naszego zwiadowcę. Niech przerwie badanie tego regionu. Pada ruiny. I może wybudujmy tutaj chatę drwala. Brzmi sensownie. Dobrze, nasz piwowar chwilowo chyba, znaczy piwowar, przepraszam bardzo. Nasz kupiec nic chyba nie może zrobić w tym momencie, więc nie zmienia chyba to naszego przychodu. Zaraz sprawdzimy, mamy minus 3.
Nie zmienia. Więc niech nadal, no cóż, stoi tam sobie przy tym <laughs> swoim targowisku. I mamy dok okrętowy. Zobaczmy, jak to będzie działać dokładnie. Gdzieś naszego obywatela trzeba by złapać. O, tutaj jest obywatel. I niech zbiera folklor, korony bądź sławę. Jest żeglarzem, no. To w związku z tym. O, wyprawa. Także pierwszy raz dokonujemy wyprawy. Dobrze, więc będą szukać na pewno pieniędzy. I sławy mamy wystarczająco, więc wyślijmy ich po folklor, żeby szybko dojść do bicia monet. I znowu mamy maksymalne zadowolenie, więc każmy naszemu mieszkańcowi zostać kolejnym piwowarem. I mamy już teraz tylko jednego wolnego mieszkańca bezczynnego. I zaczęła się plaga szczurów. Mamy zbudować więcej spichlerzy, piszą. O, nasi ludzie są chorzy. To jest chory. Tutaj jest chory. Więc wyślijmy go. Nasze jednostki wyślemy. Zaraz, tak, o. Wojska na wilka, który tutaj przebywa. I możemy wziąć folklor. Niech będzie to właśnie wydajność górników, a później bicie monet. Możemy wziąć też błogosławieństwo. Błogosławieństwo Frey wygląda ciekawie, ale Baldra także. Już wzięliśmy palenisko, przez to straty są dużo mniejsze, więc weźmy sobie błogosławieństwo Baldra, żeby mieć zadowolenie. Nasi obywatele będą... O, wrócił nasz obywatel z wyprawy. A jednak nie. Płynie dalej. Niech zarabia dla nas monety. I udało się, pokonaliśmy tego wilka. No, zimą nie będziemy kolonizować, jest to troszeczkę zbyt ryzykowne. Może byśmy tak rozwinęli obszar, żeby tutaj sobie jeszcze spichlerzyk postawić, tak jak gra nam zasugerowała.
Nasz zwiadowca został ranny. Zaraz zobaczymy, co tam się wydarzyło. Ale nakażmy najpierw utworzenie spichlerza. Wyślijmy mieszkańca, aby się tym właśnie zajął. I tutaj też wydobyliśmy cały możliwy kamień, więc także budynek niszczymy. I wyślemy właśnie tego byłego górnika, aby został już. A i tutaj też mamy obywatela. Też niech zostanie obywatelem zwykłym. Będzie zbierać żywność ku chwale naszej osady. Tu mamy gejzer. Ja chciałbym jeszcze jakąś żywność zyskać. Ja tak widzę, że ta misja nie daje nam dużych możliwości. I przepraszam na sekundę. Przepraszam bardzo. Miałem telefon. Mam nadzieję, że nie będą się już do mnie dobijać. I szukałem gdzieś pól uprawnych. Ale nie ma, nie ma. Jedyne co jest, to tutaj ta zwierzyna. Także wyślemy naszych wojaków, aby się podleczyli. Nasz łowca jest już w pełni sprawny, więc może zbierać żywność z jeleni. I byśmy musieli pozbyć się tych walkirii. Zobaczymy, jak silne są, gdyż jeszcze chyba nie walczyliśmy z żadną. Też trzeba uważać, bo dogania nas powoli nasz rywal, Hagen. No i fajnie byłoby też móc powiększyć drużynę. Wybudujmy gdzieś dom. Tutaj już mamy jeden dom. A tutaj jest dom niewybudowany. Szybko bierzemy mieszkańca i niech go wybuduje. Tak kurde patrzę, że w ogóle nie dochodzą nowi obywatele. Wszystko jasne już dlaczego. Gdzieś tutaj też był, o, ten kamienny krąg, do którego w zasadzie moglibyśmy wysłać... A, no tak, trzeba skolonizować. Jesteśmy atakowani. W którym miejscu? O! Draugar nas zaatakował. Gdzie mamy wojska?
Do boju. Odwrót, odwrót. O nie! Zginął jeden z naszych drwali. Ależ teraz będę pluć sobie w brodę. Nasi wojakowie już biegną zabić tą poczwarę. Jak on śmiał! Kurczę. Ajajaj, najgorzej. Dokonajmy może jeszcze jakichś ulepszeń. W końcu mamy jeszcze troszeczkę tego żelaza. Ja bym chciał, żeby ulepszono naszych... A łowcy już są ulepszeni, rybacy tak samo. A może żeglarze? Mędrcy? Nie wiem. O, piwowarów. Żeby więcej szczęścia zdobywali dla naszej osady. Mieliśmy wysłać naszą drużynę tutaj. I spróbować zawalczyć z tymi walkiriami. Także niech szybciutko ruszą w tamtą stronę. I właśnie, żywność. Ja bym chciał jeszcze trochę żywności zdobyć. No ale najprościej to byłoby właśnie przejąć ten region. Nakażmy wybudować gdzieś. O, obóz toporników tutaj. Nasz obywatel się tym zajmie i zostanie pierwszym topornikiem. Już zbadaliśmy, co tutaj jest. Właśnie, tu też mamy pusty region. Warto byłoby w niego jakoś zainwestować. Więc nakażemy tutaj wybudowanie chaty drwala. Chyba na ten moment to tyle. Nie ma nic się dzieje. Trzęsienie ziemi. O! I znowu coś nowego. Cały czas coś się dzieje. To jest ranny nasz zwiadowca. I znaleźliśmy już wrogi teren. Także nie możemy się tam poruszyć, dopóki go nie ulepszymy. A ulepszyć zwiadowcę można było bodajże właśnie u kowala. Zwiadowca. O! Więc gdzie to się ulepszało? A, chyba poprzez ulepszenie, tak? Tak, trzeba było ulepszyć, więc musimy ulepszyć nasz ratusz najpierw.
Zajmijmy się tym. Jest ulepszony ratusz i ulepszymy właśnie chatę zwiadowców. Teraz nasz zwiadowca no już sam idzie zbadać region zajęty przez Hagena. I tutaj już też coś ma Hagen. Trzyma też tutaj wojaków. To nie jest na pewno niczym pozytywnym. O! I możemy wziąć właśnie bicie monet. Więc idziemy w to. I wysyłamy szlak handlowy do tych gnomów. Jak one się nazywały? Koboldy. Do koboldów. Otworzymy szlak handlowy. Będziemy wysyłać drewno. A jak żeby inaczej, gdyż mamy go bardzo dużo. Do koboldów. I proszę bardzo. Mamy szlak handlowy z koboldami. Nasze wojska już tutaj są przygotowane i mieliśmy wysłać mieszkańca, aby został topornikiem. I ruszamy. Za momencik będziemy mieli niestety trzęsienie ziemi, więc może to uszkodzić nasze budynki. No, jakoś będziemy musieli sobie po prostu z tym poradzić. I ruszamy do boju. Na te walkirie. Ojojoj! Ileż! Ale silne są. Dobrze, to wycofujemy się. Teraz już wiemy, że to jest faktycznie bardzo duże zagrożenie do naszego medyka. Nasze terytorium jest atakowane. A to jeden. Hagen nas zaatakował. Gnida jedna. Wysyłamy już tam naszych wojaków. Biegną tam czym prędzej. Nasz drwal zaraz wróci do pracy. Ulepszmy też naszych toporników. I wyślijmy naszego drwala z powrotem do swojego regionu. Zobaczmy też, co uległo uszkodzeniu. Nasz spichlerz i warzelnia. Więc podeślijmy naszych obywateli, żeby czym prędzej to naprawili. Jeszcze coś? Tak, jeszcze tutaj dom uległ uszkodzeniom. Więc potrzebujemy jeszcze jakiegoś wolnego obywatela. Powiedzmy tego. Niech naprawia dom. To chyba będzie wszystko. I niestety nasz zwiadowca oddał ducha. Dobrze. Drwal wraca do pracy, a naszych wojaków podeślijmy do leczenia. Gdyż tym musimy się w tym momencie zająć. I bym chciał jeszcze jednego topornika zorganizować do naszej ekipy.
O, niech będzie ten. I niech zostanie toporniczkiem właśnie. Ołtarz Królów. Bardzo drogi budynek, ale daje bardzo dużo bonusów. I latarnia. Mhm. Dobrze. Weźmy jeszcze obóz tarczowników. Wybudujmy. Tutaj mamy miejsce, więc niech się tym zajmie nasz obywatel. Bo potrzebujemy w tym momencie wojska. I to całkiem sporo. Ten nasz drwal jest nadal ranny. Nic z tym nie możemy zrobić jednak. I plac budowy. Chata drwala. A, to jest ta chata drwala, którą nakazałem wcześniej wytworzyć. I mamy zimę. Więc poczekamy. Poczekamy z atakiem na tę Walkirię. Ale jest problem, bo Hagen ma więcej sławy niż my w tym momencie. Więc skolonizujmy kolejny obszar. Mimo że jest zima, myślę, że możemy sobie na to pozwolić. Mamy dość sporo żywności i wybudujmy jeszcze wieżę w tym miejscu. Niech się zajmie tym nasz mieszkaniec. Ktoś się już tym zajmuje? Już nie. Tak, wszystko jest w porządku. I mamy też obóz tarczowników w tym miejscu. O, wieża nie liczy się jako struktura. Warto to zapamiętać, bo możemy mieć w zasadzie w każdym regionie jedną wieżę, by na to wychodziło. Tak, dokładnie. O, to teraz już nie muszę się martwić. Wcześniej nie budowałem tych wież, bo szkoda byłoby mi miejsca, a teraz to już zupełnie inna kwestia. Myślimy mieszkańca, niech zostanie tarczownikiem i nasze wojska niech ruszą w kierunku tej Walkirii, którą chciałbym zaraz pokonać. Zaczęło nam też brakować drewna. Także znajdźmy jeszcze jakiegoś wolnego mieszkańca. A na przykład ten, jak skończy budować wieżę, się tym zajmie. I co to jest? Mobilizowanie. O, bardzo ciekawe. Będzie trzeba zwracać uwagę na te wszystkie dodatkowe możliwości budynków, gdyż obóz szkoleniowy pozwala z automatu każdego nowego wojownika wysłać w pobliże naszego chorążego, jakim jest Halvard. Przypominam tylko, wódz klanu Kozy, który poprzysiągł nam lojalność w poprzedniej misji.
I mamy dosyć folkloru, żeby wziąć kolejną technologię. Ja bym chciał wziąć może... Przepraszam najmocniej, wydzwaniają dzisiaj do mnie. Okej. Ja bym chciał pójść w to właśnie. A następnie może w handel żywnością albo sztukę negocjacji. Okej. Podeślimy jeszcze... Nie, to jest uzdrowiciel, to jest rybak. Tutaj mamy topornika. Ale nadal brakuje nam jeszcze... O, naszego tarczownika i drugiego topornika. A, tu jest drugi wojownik. I taką ekipą ruszymy na tę Walkirię. Mam nadzieję, że tym razem uda nam się pokonać je. Dobrze. Także nasza ekipa... Brakuje mi kogoś. Alward jest. Jeden, drugi wojownik są. Tarczownik. O, właśnie, ciebie mi brakowało, kolego. I ruszamy. Tym razem zmieciemy tę Walkirię z powierzchni ziemi i myślę, że to będzie też dobry moment na zakończenie dzisiejszego odcinka. No niestety miałem nadzieję, że uda nam się troszeczkę więcej zrobić w tym odcinku, ale jak widać, no nie dało rady. Ruszmy na tą Walkirię. Zakończmy ich żywot. Mamy teraz dużo więcej jednostek. I walczymy. Walczymy do końca. Czy nam się uda? Udało się bez strat, aczkolwiek było blisko. Więc kolonizujmy ten region. I co się dzieje? Znowu jesteśmy atakowani. Znowu przez Hagena, ale tym razem wieża nasza zajmie się tym za nas. Nie musimy nawet tam podchodzić. Niech wojownicy ruszą do uzdrowiciela, zaś nasz mieszkaniec naprawi wieżę. Cóż, mamy już za sobą 26 minut nagrania, prawie 27, więc myślę, że jest to... Tworzyły się O! O! Bardzo ciekawe. Kolejne informacje, portale. A tu mamy wilka, który nas zaatakował. A to portale, z których będą wychodzić draugary.
Na szczęście na naszym terytorium są tylko tutaj, więc dość blisko siebie. Nie będziemy musieli mieć problemów z nimi. Dobrze, ale tym zajmiemy się już w kolejnym odcinku. Ja byłem Jazoneus, wy byliście widzowie i dziękuję wam za obecność. Zapraszam was także na mojego Twitcha, a także na kanał C_Demona, jak i jego Twitcha, na którym aktualnie tworzymy koopową serię z gry Cywilizacja 5. Dziękuję bardzo serdecznie i bye!